Rolniku z gminy Skarbimierz. Czas ucieka, a spis czeka. Do trzydziestego listopada każdy rolnik ma obowiązek spisać się w powszechnym spisie rolnym. Powszechny spis rolny to największe i najważniejsze badanie statystyczne rolnictwa. Spisać się można telefonicznie, internetowo lub osobiście w Urzędzie Gminy Skarbimierz. Rachmistrz swoje biuro ma w pokoju numer czternaście. Spisać się można od poniedziałku do czwartku w godzinach od siódmej piętnaście do czternastej piętnaście oraz w piątek od siódmej piętnaście do trzynastej piętnaście. Istnieje również możliwość wybrania innego dogodnego terminu po wcześniejszym uzgodnieniu. Nie ma na co czekać, spiszmy się, jak na rolników przystało.